Kuba Wieliński, zapraszam na sport. Zagrali jak nigdy, a przegrali jak zwykle. Reprezentacja Polski uległa 1-2 Holandii, choć pozostawiła po sobie bardzo dobre wrażenie. Szanse na wyjście z grupy na Euro 2024 nadal są. Reprezentacja Polski przegrała 1-2 z Holandią mimo prowadzenia 1-0 po 16 minutach gry. Wtedy Piotr Zieliński dośrodkował z rzutu rożnego na głowę Adama Buksy, a ten otworzył wynik meczu. Polacy, zgodnie z zapowiedziami Michała Probierza, nie wystraszyli się rywala.
Trzeba powiedzieć, że Polacy w tym meczu zagrali w piłkę, to znaczy nie ograniczyli się tylko do takiej kurczowej, chaotycznej obrony, do wybijania piłki, tylko starali się konstruować akcje i momentami grali z Holandią naprawdę dobry mecz.
Holendrzy przez cały mecz przeważali, tworzyli więcej okazji bramkowych, ale prawie dwa razy więcej celnych strzałów mieli Polacy. Cody Gakpo wyrównał strzałem z 29 minuty. Piłka odbiła się od nóg piłkarza Lecha Poznań Bartosza Salamona, który grał przez 86 minut. W 83 rezerwowy Wout Weghorst zrobił to, co potrafi najlepiej. Stanął w polu karnym i czekał na swoją okazję, którą wykorzystał, a Wojciech Szczęsny ponownie był bez szans.
Wynik jednak jest zasłużony. Holendrzy w tym meczu stworzyli sobie kilka czy kilkanaście nawet sytuacji bramkowych. Polacy te sytuacje mieli 3, może 4. Nie, także nie można tutaj mówić o żadnej niesprawiedliwości w tym wyniku. Oczywiście bardzo cieszylibyśmy się, gdyby Polska ten mecz chociażby zremisowała, ale tak jak trener Michał Probierz tutaj w Hamburgu nie miał zbyt szczęśliwej miny, tak myślę i my nie powinniśmy mieć jakiejś specjalnie zadowolonej. Natomiast mamy pewne nadzieje na to, że rywal słabszy niż Holandia, tak jak na przykład Austria w piątkowym meczu, to będzie taki przeciwnik, z którym Polska będzie umiała wygrać.
W piątek kolejny mecz Polaków na Euro. Tym razem rywalem będzie Austria. To zdecydowanie będzie mecz o wszystko, czyli wszystko dzieje się według scenariusza typowego polskiego turnieju.
Oczywiście na papierze to jest rywal w zasięgu Polaków, ale myślę, że tutaj dopisywanie sobie przed meczem 3 punktów jest mocno nieuzasadnione. To będzie bardzo trudne spotkanie dla Polaków, ale takie spotkanie, w którym jest nadzieja na dobry wynik. Dobry wynik w tym wypadku po remisie, po porażce z Holandią, dobry wynik z Austrią to jest wyłącznie zwycięstwo, które przedłuży nasze takie realne szanse na wyjście z tej bardzo trudnej grupy na Euro 2024. No bo potem na zakończenie fazy grupowej czeka nas mecz z Francją, a to już będą naprawdę gigantyczne ciężary.
Starcie z Austrią w piątek o 18, a ostatni mecz grupowy biało-czerwonych we wtorek 25 czerwca o 18 z wicemistrzami świata Francją, która jutro podejmie w Düsseldorfie Austriaków. Martwią kolejne urazy Polaków. Meczu z tego powodu nie dokończyli Piotr Zieliński i Bartosz Salamon.
Ruszył Challenger Enea Poznań Open. Dziś Polacy w większości odpadli z kwalifikacji. Z piątki biało-czerwonych na placu boju pozostał tylko Daniel Michalski, który jutro powalczy o wejście do turnieju głównego. Pięciu Polaków zobaczyliśmy dziś w kwalifikacjach do Poznań Open w parku tenisowym Olimpia. Czterech z nich toczyło trzysetowe pojedynki. Tylko jeden z nich okazał się zwycięski. Najdłużej walczył Martyn Pawelski, który wygrał pierwszego seta z rozstawionym z trójką Jamesem McCabe'em 6-1. Dwa kolejne przegrał jednak 3-6, 6-7 i po ponad 2,5 godzinie walki Australijczyk awansował do finałowej rundy. W niecałą godzinę Gastão Elias pokonał 6-0, 6-3 Aleksandra Busia, czyli młodego zawodnika gospodarzy z dziką kartą do kwalifikacji. Dwa oblicza miała potyczka Daniela Michalskiego z Sebastianem Gimą. Pierwszą partię wygrał Rumun 6-3, ale w dwóch kolejnych Michalski pewnie wygrywał 6-1 i 6-0. Ponad 2 godziny na korcie spędził Marcel Zieliński, który toczył walkę z innym Rumunem Mirceą Aleksandru Rzekanem. Polak przegrał 4-6, 6-3, 3-6. Ostatni na kort wyszedł Fryderyk Lechno-Wasiutyński, który mógł sprawić nie lada niespodziankę, walcząc z będącym niemal 1000 miejsc wyżej w rankingu ATP Brazylijczykiem Mateusem Alvesem. Polak wygrał pierwszego seta, ale w dwóch kolejnych faworyt wygrywał 6-2 i 6-4. Jutro dokończenie eliminacji, a także pierwsze mecze turnieju głównego. Najciekawszym starciem będzie potyczka Alberta Ramosa z Maxem Kaśnikowskim. Na koniec wioślarstwo i medale polskich osad w ostatnim Pucharze Świata w tym sezonie. 109 biegów przez 3 dni. Tak wyglądał Puchar Świata w wioślarstwie na poznańskiej Malcie. Były to finałowe regaty w tym sezonie i zarazem ostatni tak poważny sprawdzian przed Igrzyskami Olimpijskimi w Paryżu. Łącznie na torze regatowym Malta wystąpiło ponad 200 wioślarzy i wioślarek, których zobaczymy także w stolicy Francji. To oczywiście tylko część uczestników trzeciego Pucharu Świata w tym sezonie. Wśród nich 9 polskich osad, które walczyły w niedzielnych finałach. Martyna Radosz i Katarzyna Wełna zajęły trzecie miejsce w rywalizacji dwójek wagi lekkiej. Polki przypłynęły za parami z Nowej Zelandii i Francji. Faworyci poznańskich regatów, czyli męska czwórka podwójna w składzie Dominik Czaja, Mateusz Biskup, Mirosław Ziętarski i Fabian Barański zdominowali tę rywalizację i wygrali z przewagą 5 sekund nad Szwajcarią i Niemcami. W tym finale polskie serca biły podwójnie, bo wystąpili także młodzi poznaniacy Cezary Litka i Igor Czekanowicz z Poznani, uzupełnieni Michałem Rańdą i Danielem Gałęzą. Ci awansowali do finału A, w którym zajęli szóste miejsce. W dwójkach podwójnych Jakub Woźniak z KW04 Poznań i Konrad Domański prowadzili po półmetku, ale zakończyli rywalizację na szóstej lokacie. W jedynkach Piotr Płomiński zajął czwarte miejsce, podobnie jak czwórka podwójna pań z Barbarą Jęchorek z Poznani w łódce. To wszystkie informacje na dziś. Kuba Wieliński, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.